Siemanko widzowie, dzisiaj jesteśmy w Robloxie i dzisiaj zagramy sobie w grę, która się nazywa Taxi Driver. I tak, gierka polega na tym, że mamy taksówkę, tak, i musimy wsiąść do taksówki i musimy jeździć po jakichś tutaj typków i zgarniać, no i właśnie przewozić ich gdziekolwiek. Na przykład mamy takiego tutaj typka, bierzemy sobie go do fury naszej pięknej i musimy jechać tam, gdzie nam pokazuje na mapie. Na mapie nam pokazuje drogę, tam gdzie mamy jechać, no i musimy tam właśnie go zawieźć. 700 metrów mamy do celu. Gierka jest taka, trochę bym powiedział, że takie na luźne pogranie, więc przygotujcie sobie jakąś, nie wiem, herbatkę <laughs> i zapraszam do oglądania. No i już go tutaj dowozimy, tutaj, tego typka do miejscówki. I jak tam, ile mi zapłacisz dolarów? 2,5 tysiąca, dobra. No w sumie to nie najgorzej, tylko że tu są jakieś słabe festypki, bo tu są po pół gwiazdki, półtora gwiazdki. Tu jest za 4, to jest za dużo trochę. Tu jest za 1,9, za mało, za mało, półtora. Bym chciał tak za 3, 3,5 gwiazdki najlepiej, bo auto moje ma... Oj, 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 wyjdź, wychodzimy. Moje auto, a właśnie, dobra, zaraz wam powiem, że można... Kurde, w garaż wszedłem. Dobra, moje auto ma 4.3 gwiazdki. I tak, można mieć, jak widzicie, farmę swoją. Tak, firmę, przepraszam. I tutaj temu typkowi możemy dać, o, to tutaj autko. Dobra. Teleportnijmy sobie się do naszej firmy. Ja mam tutaj trochę firmy. Możemy sobie edytować logo, więc sobie dajmy na przykład... Jaką emotkę byśmy sobie dali tutaj? Choinkę. <laughs> Nie no. Święta się skończyły, więc nie choinkę. Jakiegoś, powiedzmy, pieska. Albo żabkę. Żabkę sobie damy. Dobra, to żabkę sobie damy. Kolor dajmy sobie niebieski. Pyk. I kolor tekstu dajmy sobie biały. Wpisać. Jaką nazwę możemy wpisać sobie tutaj? O nie, taguje mi tutaj. Najgorzej. <laughs> O, i taka nazwa to mi się podoba.
Dajmy może sobie ikonę. Tak tutaj. O, możemy. A, o, <laughs> tak, tak, tak. Damy sobie taką ikonę. I przesuniemy tekst sobie. Tak o. Dobra, git jest. <laughs> Żeby tak lukała sobie ta żabka tutaj. Pięknie. Dobra, jak wygląda nasza ikona? Mamy tu gdzieś ikonę? <laughs> Jest ikona. Jest piękna ikona. O, jakiś żołnierz tutaj jest. Dobra, to zabierzmy sobie żołnierza. No nie, no znowu wlazłem tutaj w garaż. Ja nie chciałem włazić w garaż, tak? Dobra, zabierzmy sobie tego tutaj ziutka. I lecimy. Kilometr. Co? Kilometr muszę jechać. I jeszcze źle pojechałem najgorzej. Nie no, kilometr, widzowie. Ile ja będę jechał ten kilometr? Jedziemy sobie. Du, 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 du. O nie, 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 dobra, jest. Ja pierdzielę. Bym się rozbił. Albo się rozbiłem. <laughs> Się rozbiłem trochę. Jedziemy. Już jesteśmy. O, tak ty chcesz, żebym zaparkował tak pięknie na parkingu. Dobra, to ci tak cofnę. Jak tak chcesz, to muszę ci cofnąć tak. Jak tak żołnierz chce. 1200, no aby... I ty, tu rodziny jakieś można zabierać. To chodźcie. O, jest, mam ich. Jadą ze mną. Patrzcie, ile ich tam jedzie. 3 osoby jadą. 4 chyba jadą tam. I znowu 750 metrów. Takie bliziutkie trasy. Musi mi wybierać ta gierka. 1100, nie, nie, nie. Dobra, już nie bierzemy żadnych rodzin. Nie będę się litował nad żadną rodziną. Tylko bierzemy osoby, które mają 3.5. O, jest 3.5, witam. Siemano, dobra, lecimy. Hej. Powiedział mi hej. Przywitał się ze mną. Ja pierdzielę. Patrzyłem na auto, a nie patrzyłem na drogę. Widzicie. Dobra. Lecimy. Ile? No, mało. <laughs> Tamten na początku był lepszy. To tych już nie zabierzemy chyba, co nie? Jak mamy 4.5, czy tutaj się skuszą na to. Ale mamy tutaj oponenta do zabiórki. Podwózkę chcę. Chodźmy. No idziemy, idziemy. Dobra, już jesteśmy w miejscu docelowym, tak. Zaparkuj w zielonym. Nie zdążyłem przeczytać. 2,5 tysiąca, no i to jest git. Wypłata, to mnie się podoba. O, o, o! Idealnie. Tak, idealnie. Yo! Dobra, dobra, lecimy.
900 metrów, idealne gwiazdki. Ja mam 4.3 chyba na aucie i ta typiara też ma 4.3 na sobie. Więc idealnie. Idealo po prostu. To ona czekała tam prosto na mnie. Dobra, dobra, jesteśmy już. Parkujemy, tak? Ile? 3300, dobra. A jedzie moja taksówka tutaj. Jedziemy za moją <laughs> taksówką, patrzcie, bo mam tutaj podświetlone. Jedzie tu moja taksóweczka. To jest moja taksóweczka. O, Batrideer Driver. Siema. O nie, znikła gdzieś. Ty, gdzie ona znikła? A tu jedzie. Dobra, co my tutaj mamy? Siema. Jak wysiąść z auta? F O F. Siema. Welcome to... Czym jest to? A, i tutaj, dobra, dobra. I tutaj możemy sobie... On mi powiedział, że możemy sobie, jak ja jednego tutaj wezmę ziutka. Weź go. I możemy teraz sobie zrobić na przykład drifty i za to dostaniemy siano. On mi tak powiedział, że możemy jakieś akrobacje tutaj robić i za to będziemy dostawać siano. Patrzcie, zrobimy na przykład o takiego, o, ej, serio dostajemy za to siano. Dobra, to lecimy. I raz dwa mamy jakiś mnożnik, mamy raz dwa. Dobra, lecimy. Jazda szybka. Quit. I lecimy. Musimy nabić fest dużo kasy. Mój cel to jest 500 kasy nabicie. Lecimy, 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 lecimy. Nie wiem, czy mi się to uda, bo to jest fest ciężkie, tak? O, dobra, 250. Nie, nie uda mi się chyba. Czy jeszcze się rozpędzę może? Dobra, spróbuję jeszcze raz się rozpędzić i w ostatniej sekundzie zrobić drifta. No prawie 500. Kurde. Epic Ride. Widzicie, jak mi powiedział, essa z wami. Dobra, ej, fajne to jest. Dobra, jadę po jeszcze jednego tego. Kurde. Dobra. Jadę po jeszcze jednego tutaj ziutka. Dajcie mi jakiegoś takiego... O nie, zablokowałem się. A nie, dobra, myślałem, że się zablokowałem. Nieważne. No nie, i tu się zablokowałem. Najgorzej. No nie. Respimy jeszcze raz autko. O, tutaj na parkingu mi się zrespiło idealnie, tak. Na parkingu mi się zrespiło autko. Wyjeżdżamy sobie. Takiego ziutka byśmy Dobra, pierwszego lepszego zabierzemy i tyle. O, siema.
Lecimy. Ty jesteś ze mną 3 minuty tutaj. I dobra, jak ty jesteś 3 minuty, to essa. I też mam razy 2 mnożnik. Dobra, lecimy szybką jazdę. Teraz na 100% nabijamy 500. Może się uda tysiaka nabić. Szczerze mówiąc. Bym chciał tysiaczka sobie nabić. Jesteś naprawdę szybki, mi powiedział. Ej, dobra. Dobra, dobra, lecimy, lecimy. Tak, pięknie, piękny drift. No nie gadajcie, że się zaklinowałem, no ja pier... O jest, dobra, tyłem wyjechałem jakoś. Dobra, 357 mamy dolarów, jak na razie. I to jest razy 2 chyba. Czy już mi się to zrobił ten mnożnik razy 2? Jest, mamy 500, nasz cel osiągnięty. Jeszcze lecimy po tysiaka. Widzowie, minuta 40 prawie. I czy się uda? Tysiaka. 642, dobra. No już prawie, już prawie 3/4 swojego celu. O, razy 2.25 mamy mnożnik już. Patrzcie, patrzcie, patrzcie. Jo, mamy 1223. 1223. Dobra. Ej, naprawdę to jest ładnie. Fest ładnie. Jak będziemy mega szybsi, to możemy mieć nawet mnożnik razy 2.25. 1600. Ej, może się uda 2000 nabić. Dobra, lecimy po dwa kafle. Dobra. Jeszcze, jeszcze, jeszcze. Stówka, stówka, 20 sekund. Stówka, 20 sekund. Dobra, szybko, szybko, szybko. 20 sekund i stówka. Nabijaj, nabijaj, nabijaj. Dawaj, dawaj, dawaj. Wystarczy nam 50 chyba. Dobra, mamy 2000, let's go! I cyk, 2051. Dobra, zbieramy sobie ostatniego klienta i lecimy sobie. No, kolejne dwa, w sensie 1.2 kilometra. Najgorzej na świecie, nie? Jak taką długą trasę wam się trafi, to... Witam, witam, jesteśmy już u celu. Siemano. Dobra, ile dostaniemy, ile dostaniemy? 3.770, yo! Thanks, nice car. Thank you. Dobra, ja myślę, że będziemy powoli kończyć ten odcinek. Więc ja wam życzę miłego dzionka. Klikajcie w ten odcinek. No i bye!